Siemanko, Alex. Dzisiaj jest koniec z Clash Royale. Wielki powrót po długiej przerwie, ale zaczynam, no, grać. No i kupiłem ofertę taką, 150 tysięcy golda, jedna książka książek, 5000 tokenów sezonowych oraz 5 kluczy. Klucze się nie przydadzą, chociaż możemy użyć jednego. Klucze jak klucze, do nikt się nie przydają, ale gold do upgrade'owania i Book of Cards, no Night Witch, jednak to jest postać, którą gram od dziecka, tak? No może nie od dziecka, no ale kiedy byłem, tą postać od mi się podobała i od razu nią grałem. I ją maksowałem, jak widać, mam ją, jedna moja ulubiona na 13 levelu, więc teraz chcę w końcu zakończyć tę mękę i wymaksować w końcu tę kartę po tylu latach. No i już nie opłaca się maksować. Sobie maksuję kiedy indziej, zdobędę te karty. A Book of Cards jednak do legend się najbardziej przyda. Ewentualnie do czempiona, ale do czempiona to wydaje, że nie, jeszcze nie ta pora, żeby używać. No, mam tu jeszcze parę legend, wiadomo, tutaj takich. Taka też sorted by level, ale no. Rarity, czekaj. O. No tak. No, mamy tu jeszcze na 12 Lambera, wiadomo, grałem nim, ale to mogę na 11 lawkę i tak dalej. Mam golda, będę mógł ulepszyć od razu. Będę miał nowy też poziom, czyli siódmy. Prawie level 13 wieży. Ciekawe, że tego zmienili to. Uwaga, Mr. Football gra, pozdrawiam. Pozdrawiam Mr. Footballa. No i co? A, wbijajcie do klanu Batory Matwis. Polecam. Klan najlepszych profilów w naszej szkole w Polsce. Troszkę cap, ale uznajmy. Fajna lokacja. No i co, jestem piąty w klanie, ale w sumie nie gram prawie w ogóle. Jest SB Kaszeot, jest Mailownik, jest Atomic, jest Stefan Nalolek, Zbernok, Shiko, Antman. Wszyscy są, więc polecam dołączyć. Yerba. No. Dostałem jeszcze shop po 5000, no ale to użyję sobie pod koniec sezonu, kiedy zdobędę więcej tych season pointsów. Season tokenów, przepraszam. No i co, to będzie na tyle w tym odcinku, tylko skończę, wiadomo, zrobię to na Twitchu, tak, Book of Cards. Ciekawa oferta, jedna taka opłacalna w tym sklepie dzisiaj, co patrzyłem. Myślałem, że tak kupię tak od razu. Czemu nie? W sumie. Taka oferta i miałem nagrać na YouTube, no i w końcu muszę nagrać. No i bo mnie prosili. Więc nagrywam. O, to fajna emotka, ale 12 to się nie opłaca. Dobra, robimy to. W końcu kończymy naszą karierę Book of Books. Kończymy naszą karierę. Koniec. Book of Books. Książka, książka, książek. Coś pięknego. Wymaksowaliśmy legendę. Jak to pięknie wygląda. 20-20 kart. Nigdy bym tego nie zbierał, a tak to proszę. Mamy 100 tysięcy. Dreamy. Level 14. Max level, nie? Teraz trzeba 50 tysięcy. Teraz trzeba 50 tysięcy. Uuu, 30 level. Coś pięknego, coś pięknego. Mam jeszcze chesta, więc zaraz stworzymy. Ale no proszę spojrzeć na 2 na 14 legenda, Golem Night Witch. Coś pięknego. Wiadomo, jeszcze jakieś 50 kart trzeba, no ale to chyba jest, nie da się tego zrobić. Trzeba mieć jakiś wild card, no nieważne. No. Żeby jeszcze tego chesta, bo to mamy level 37. Kurczę, za jeden level wyżej byłaby już ta. Byłoby już szansa wyżej. Dobra. Zobaczymy, co będzie. O, to jest dobry chest, to 12 kart. Dobra. Gold się przyda, gemy się przydadzą. Arrowsy, kozak. Royal Giant, kozacko. Zap. No, bardzo fajnie. Goblin Cage może być. Spirit fajnie, fajnie. Rekruci spoko. Elitki, mega dobrze. Teraz już rare'y się zaczynają. Fireball. No dobrze, dobrze. Słaby, epic. Będzie Lega. Myślałem, że będzie champion, ale no. Lega to jest spoko. Electro Giant. I Lega jaka? Graveyard? Electro Wizard. Ciekawe. Pierwsza karta do 11 levela. Ej, dobra, dosyć skrzynka. Nie jakaś świetna, ale taka średnia. No może być średnia taka bardziej. Trochę zepsuł ten Electro Giant pod koniec, ale tak go nie używam. No i mamy 37 level. No i to była tyle w tym odcinku. L.